Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę ketmia syryjska. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Ketmia syryjska, inaczej hibiskus syryjski, a także nazywany ślazowiec syryjski, ślaz drzewny, poślubnik syryjski to gatunek krzewu z rodziny ślazowatych. Pochodzi z Chin i Tajwanu. Był hodowany od dawna, zwłaszcza w Korei i dawnej Persji. Do Europy przybył z Syrii w szesnastym wieku. Obecnie uprawiany w wielu rejonach świata, a także w Polsce. Hibiskusy syryjskie to dorastające do trzech metrów wysokości krzewy kwitnące o jajowatych, grubo ząbkowanych liściach. W kątach liści znajdują się atrakcyjne kielichowate kwiaty o dużej średnicy. W środku kwiatu widoczny jest duży słupek z pręcikami, zwany prętosłupem. Stanowi on interesującą ozdobę rośliny. Kwiaty ketmii zamykają się na noc oraz w trakcie deszczowej pogody. Roślina ozdobna często sadzona w ogrodach o kwiatach półpełnych, pełnych, w kolorach białym, różowym, czerwonym lub fiołkowym. Dobrze znosi przycinanie, zwykle pod koniec zimy, w celu formowania w gęstszy krzew. Jest najbardziej odpornym na mróz gatunkiem ketmii. Ketmia w ogrodzie rośnie na glebach żyznych, przepuszczalnych, lekkich i próchnicznych. Wskazane jest też, by podłoże miało lekko kwaśny odczyn. Bardzo ważne jest ponadto systematyczne nawożenie roślin. Lubi miejsca słoneczne i osłonięte od wiatru. Potrzebuje umiarkowanej wilgoci. Kwiaty ketmii syryjskiej rozwijają się zazwyczaj od czerwca do sierpnia. Ketmia syryjska sadzona jest w ogrodach i parkach przede wszystkim ze względu na piękne kwiaty. Ładnie prezentuje się hibiskus w ogrodzie w połączeniu z niskimi trawami i bylinami. Niektóre odmiany można też uprawiać w pojemnikach. Ketmia syryjska jest narodowym kwiatem Korei Południowej i występuje w jej godle narodowym, gdzie ma również znaczenie symboliczne, ponieważ jego nazwa nawiązuje do słowa mugung oznaczającego nieśmiertelność.